Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj z ekipą.
Hello?
Rob...
Hello.
Robimy film o hulajnogach. E, proszę was o łapy, suby, bo dobijamy te film, te stu... tą stówę.
100, o, 100 subów, musicie to wbić.
Dziękuję za te 50, ale już nie przedłużam, lecimy do filmu. Dobra, witam was znowu. Przedstawiamy nowe osoby. Zuzia, Fabian L, Filip.
Jakie L, a w- nie W?
A W Boże! Z tamtym Fabianem się pomyliłem. Z panem Pawłem.
No siema, nowy. Na razie jestem tylko na jednym filmie. Nie mogę, nie mogę być na razie na więcej. Może wrócę.
No.
Ale to jak wbijecie 100 subów na tym kanale, to może wrócimy.
To je... No.
Co? Ja wrócę na pewno wcześniej!
Znaczy ja też, ale musicie wbić.
Dobra, przechodzimy do filmu.
Siema, no ja jestem nowy. Jeszcze nie zacząłem jeździć, jedynie od pana Fabiana na starej hulajnodze pożyczałem hulajnogę.
Może ci sprzedam tą starą, może.
Mów głośniej.
Ale ona ma przecież kółka prawie całe zdarte, opanuj dolna.
Ale da się jeździć.
Da się jeździ, no fajnie. Jak robiłeś, jak robiłeś mocne hamowanie na liczby, to się nie dziw. No tak. No i mm, chodzi, chodzimy wszyscy razem do klasy. Ym, teraz no i kamerzysta, teraz kamerzysta przedstawi ile, i- ile jeździ na hulajnodze.
Plus kamerzysta. No, ja jestem Dawid, jestem nowy i ja jeżdżę na hulajnodze od 7 lat. Teraz ona.
Teraz Zuzia.
Ja jeżdżę od, jed...
Od wczoraj.
od wczoraj.
A, a jak masz tak naprawdę na imię?
Suzana.
No, teraz ten pan.
Jestem z Holandii.
Teraz ja. Teraz ja, czyli założyciel tego kanału, raczej każdy mnie zna, kto tu wchodzi. Ja jeszcze na hulajnodze 6 lat. No w miarę coś tam umiem. Jak widzieliście filmik Grind, no to wiecie. Dobra.
Y, Ja jestem Gaba, Żaba, Gabrysia. y, To jest moja hulajnoga.
Żaba.
Gaba, żaba, zdjęcie żaby. Y, Jeżdżę 6 lat na hulajnodze i przechodzimy do następnej osoby.
Z gruzem.
Ja jestem Fabian. Y, mów, można też na mnie jeżdżę na gruzie.
Jeździ na gruzie.
Y, Jeżdżę na hulajnodze od 3-4 lat. Możecie też napis, y, może niektórzy mówią, mówią na mnie Wątek, ona mówi na mnie Siwek. Eee, no i to, no i to tyle.
Ona jest upośledzona.
Za dużo, za dużo trików nie umiem.
Dobra, koniec filmu, bo nie mamy za dużo czasu.
Więc to ja wszystko słyszałam.
Pa! Wszyscy się pożegnajcie! Uuu!
Elo!
A!
Elo!